Cześć. Nazywam się Grzegorz Wawro, witam na kanale Maser Wawer i zapraszam na unboxing obręczy do mojego nowego projektu rowerowego, czyli drugiego tandemu, tym razem górskiego. Obręcze firmy D T Swiss przyszły razem z nyplami. Zapraszam. Pomysł na tandem, kto śledzi mój kanał, powstał jeszcze w sierpniu dwa tysiące dwudziestego roku. Jak wiecie, film jest dostępny, gdzieś tu rzucę, mam nadzieję. Już udało mi się po dziesięciu miesiącach złożyć jeden sprzęt szosowy. Jest to bardzo fajna, udana maszyna, dopracowana na dość niezłych podzespołach. Jeszcze będę oczywiście upgrade'ował, ale jest to maszyna szosowa, więc jak się domyślacie, ma swoje ograniczenia. Więc biorąc pod uwagę, że kończy się lato, a chciałbym jeździć dalej na rowerze, jeśli znajdę oczywiście więcej chętnych, bo na razie kilku znalazłem, ale mam nadzieję, że jeszcze kilku znajdę, to nie ukrywam, że jesień, zima bez roweru nie uśmiecha mi się. No i pomysł powstał, żeby złożyć kolejny tandem, właśnie górski. Rama jest już zamówiona. Będzie do połowy września, jak dobrze pójdzie. Piasty też już mam. Pokażę Wam jeszcze w tym unboxingu, ponieważ już są roz, już są rozpakowane. Nie zrobiłem unboxingu, zapomniałem. Dobrze, to nam nie będzie potrzebne.
Są to bardzo dobre obręcze. O, oczywiście. Przyszły również szprychy. Odpowiednie, bardzo mocne szprychy. A tutaj nie wiem, wiem, że zamówiłem też kolorowe nyple. Nie wiem, czy to jest to. Całkiem możliwe. Zaraz zobaczymy. To są szprychy. Najgrubsze i najmocniejsze, jakie ma D T Swiss. Ponieważ to tandem, jak wiecie. W związku z tym musi być to mocne. Obręcze też są bardzo mocne. I zaraz Wam pokażę, jak wyglądają szprychy. No właśnie. Kotek się dobiera do folii oczywiście, bo czemu nie? Proszę bardzo. To są szprychy. dwa, dwa na dwa i dwa chyba pogrubiane. Albo dwa na dwa i trzy, już nie pamiętam. Bardzo mocne szprychy. Także koła będą bardzo mocne. Piasty są również bardzo mocne. I o, proszę bardzo, jakby ktoś chciał sobie doczytać. Nie wiem, czy widać, bo nie nagrywam kamerą przednią. Proszę bardzo. Dobrze. Tutaj mamy coś. Nie wiem co. Mogą to być nyple. Zobaczymy. Szwajcarskie obręcze. Szwajcarski, yy, szwajcarskie szprychy i szwajcarski scyzoryk. Victorinox. Jakby nie było. Jak się domyślacie, to nie są tanie rzeczy, ale też nie są najdroższe, ponieważ D T Swiss robi znacznie droższe. Proszę, to są nyple. Czerwone prawdopodobnie. Takie miały być, nie widzę.
Tak jest. To są czerwone nyple i czerwone podkładki, ponieważ tutaj są osobno podkładki. Zobaczcie, to są podkładki, prawda? Nie, to są nyple chyba. A i to są nyple, i to są nyple, i to są nyple. Pewnie razem z podkładkami. Proszę bardzo. Dobra, to zabieramy. I teraz najważniejsza rzecz, czyli może nie trzeba tego rozcinać już, czyli obręcz. Nie, tego już chyba, ok. Tego już nie trzeba rozcinać. Jestem podekscytowany, bo zaczęły schodzić części, bo na razie ten projekt był na papierze, a teraz już zacząłem docierać poszczególne części. Proszę bardzo, tak wygląda to cudo. Mam nadzieję, że widać. Piątek i tu są też oryginalne, e, oryginalne podkładki i em, podkładki i nyple. Ja sobie czerwone zamówiłem dodatkowo, ponieważ lubię czerwony kolor. Proszę bardzo. To jest obręcz, model, o tu jest E X czterysta siedemdziesiąt jeden. Bardzo wytrzymała obręcz, bardzo mocna. Będzie to na oponach bezdętkowych. Może tak stanę, będzie widać lepiej. Dobra. Za chwilę Wam pokażę piasty D T Swiss trzysta pięćdziesiąt. Zapraszam. Witajcie ponownie. Zauważyłem, że tam mi się niezbyt dobrze ujęcie mojej głowy zrobiło w pierwszej części, ale przepraszam, już drugiego unboxingu nie zrobię, bo już rozpakowałem. Sam nagrywam, ślepy jestem, więc wybaczcie. To są piasty, które przyszły znacznie wcześniej. D T Swiss trzysta pięćdziesiąt. Właśnie do tamtych obręczy. Na, na tych piastach będą te koła złożone. Proszę bardzo, cudo, coś pięknego. Hmm, Hamulce tarczowe na... Nie wiem, czy widać. Hamulce tarczowe na center lock. dwadzieścia milimetrów. Oś sztywna.
Także może z bliska pokażę. Nie wiem, trudno to jest tak samemu to... O, tak może będzie. Prawda? Nie wiem, mam nadzieję, że widać. Ok. Łożyska oczywiście maszynowe, bardzo mocne. Piasty nie do zajechania, jedne z najmocniejszych na rynku. Yy, bardzo fajnie zapakowane. Proszę bardzo. Ciach. I czekają na Jareczka, który ma przyjść w piątek, znaczy jutro, i złożyć mi te koła. Dobra. I ta, bardziej skomplikowany sprzęt. Tylna piasta z bębenkiem Shimano. Napęd będzie co prawda, przerzutka będzie sremowska, ale proszę bardzo, ale, ale yy, kaseta będzie shimanowska, yy, dwanaście, no to jest dwunastorzędowa, już bębenek dwunastorzędowy. Też sztywna oś, yy, to jest dwanaście milimetrów, z tego co wiem, z tyłu. Dwunastorzędowa, najnowszy system już, jaki, najnowsze systemy, jakie są robione. Pokażę Wam z bliska może. Doskonała piasta, wytrzymała, bardzo ładnie, świetnie wykonana. Tak może widać lepiej. I po prostu bajka. Ile kosztowały dwie piasty? Dużo. Dwie piasty kosztowały ponad tysiąc złotych. Podobnie obręcze. No. Także piasta trafia tu i czeka na Jareczka. Spróbuję nakręcić film, jak Jarek kręci, składa koła i opublikuję go na mojej nowej playliście na kanale, nie wiem którym, prawdopodobnie Grzegorz Maser Wawro. Być może rzucę też na Maser Wawer. W każdym razie będę starał się ten projekt od początku do końca monitorować, nagrywać i upubliczniać. Dziękuję serdecznie, zapraszam do kolejnych odcinków. Zapraszam, proszę o lajki, o subskrypcję i do zobaczenia.